Siemano, widzowie, właśnie teraz jestem na publiku i wychodzę, bo nikt nie ma brainrotów, dobra. Yy, I zobaczę, yy, kto z moich znajomych gra. Tu tak, tak. Yy, hmm. Bez tytułu. Zobaczę niego. No nie byłem w takiej grze sobie. Nie. Mm. On mnie nie ma zablokowanego. Chodzę na kolejnego publika coś przychwycić. Mm. Czy oni coś mają? Jakby co, mm, dawajcie swój nick. Jak ktoś chce dać jakiegoś brainrota. Mm, albo na zawsze, albo do indeksu Aquatic. Mm. Piszcie swoje niki w komentarzu. Mm, ja, ja mam makaronik jeden, dwa, trzy.
Saur.
Mm, a nie kupić sobie tylko, wiesz? Aż! Mm, zielone w ogóle.
Ballerina Cappuccina. Tete Saur. Tete Saur. Tete Saur.
Tak, tak, tak. Sprzedaję? Mm. Czemu tu nikt nic nie ma? Czekamy, czekamy. Dobra, wychodzę. Kolejny publik. Teraz będzie. Mm. A w ogóle moi znajomy taki gra. Gaps już nie gra. Wszedł i wyszedł. Dobra, wchodzę na publika kolejnego. Mm. Oby ktoś coś miał. Może on coś ma? Nie ma nic. Czemu oni nic zawsze nikt nie mają? Jaki brainrot jest najlepszy? A spróbuj go okraść tylko, a jeśli dam. Nikt go nie okrada. Hmm, co jest w ogóle do zrobienia? Hmm, takie rzeczy. Oni mają w ogóle coś? Raczej nie.
Mm. Dobra. No to zostawiajcie e, subskrypcję i lajka na tym kanale. I jak ktoś chce dać Brainrota do indeksu albo na zawsze, to piszcie swój nick w komentarzach. Mm. Mój to makaronik jeden dwa trzy, przypominam, więc pa pa!